Dzisiaj temat, który szczególnie bulwersuje mężczyzn, którego nie rozumieją, czyli podwójne standardy kobiet. Dlaczego one mogą, a ty jako mężczyzna czegoś nie możesz? Zastanów się nad tym, kiedy kobieta mówi o równości płci, ale gdy trzeba za coś zapłacić, to nagle wszystko wraca do tradycji. Kiedy facet patrzy na inno, na inną, jest to zdrada emocjonalna. Kiedy kobieta przegląda Instagram pełen nagich modeli bądź półnagich, to w takim wypadku jest to tylko obserwacja, nie przesadzaj, o co ci człowieku w ogóle chodzi. I to są właśnie podwójne standardy. Jest to cichy wirus, który niszczy relacje, poczucie sprawiedliwości oraz oczywiście zdrowy rozsądek. I w tym filmie opowiem Ci, jak kobiety stosują podwójne standardy, dlaczego to niestety działa i dlaczego większość mężczyzn na to się w ogóle godzi. Witam Cię na kanale Facet bez cenzury. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, poruszam tematy związane z kobietami, relacjami oraz poruszam tematy istotne społecznie. Zobacz inne moje filmy, a jestem przekonany, że któryś z nich na pewno Ci się spodoba. Jeśli tak będzie, a będzie na pewno, kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco z najnowszymi filmami. Ale wróćmy do tematu. Dlaczego tak się dzieje, jak, ale dlaczego tak się dzieje i jak to się objawia? To jest najważniejsze, jak to się objawia. Ponieważ podwójne standardy są obecnie wszędzie. W codziennych zachowaniach, rozmowach oraz oczywiście oczekiwaniach. Na przykład seksualność. Kobieta może otwarcie mówić o swoich doświadczeniach i wtedy jest to wyzwolenie. Kiedy facet powie to samo, to jest już prymitywny albo obrzydliwy, tak? Kobieta z przeszłością, doświadczenie. Facet z przeszłością to jest już Casanova, Don Juan, któremu nie wolno ufać. Czy jest to dla Ciebie znajome? Druga sprawa są to emocje. Kobieta może wybuchnąć gniewem i wtedy nazywamy to emocjonalną, emocjonalnością. One to nazywają. Ale kiedy facet już podniesie głos, to nagle staje się agresorem, tak? Człowiekiem niebezpiecznym. Kiedy kobieta płacze, to ma prawo. Ale kiedy mężczyzna zaczyna płakać, jest już postrzegany jako słabeusz. To będzie temat na inny film, dlaczego nigdy nie powinieneś tego robić.
Kolejna sprawa są to związki oraz zdrady. Kiedy kobieta zdradzi, nawiasem mówiąc, zrobiłem film, jak zdradzają kobiety, tutaj go umieszczę, bardzo interesujący materiał, to zrobiła to, ponieważ czuła się niekochana, tak? Czyli jest usprawiedliwienie. Kiedy zrobi to facet, czyli facet zdradzi, nagle jest świnią, tak? Świnią bez serca. Kobieta szuka prawdziwego uczucia, a facet szuka tylko seksu. Myślę, że jest Ci to dobrze znane. Kolejna sprawa jest to wygląd. Kobieta może wymagać, by facet był wyższy, bogatszy oraz silniejszy. Ale kiedy mężczyzna powie, że woli szczupłą i kobiecą, wtedy staje się seksistą. A wiesz, co jest w tym najgorsze? Że większość mężczyzn to akceptuje i jest to bardzo przykre. Ale dlaczego oni to robią? Dlaczego my na to pozwalamy jako mężczyźni ogólnie? Ponieważ od dziecka jesteśmy uczeni, że mamy być tymi dobrymi, tak? Nie kłócić się, nie podważać, nie być szowinistą. Bo kobieta to jest bardzo delikatna istotka, której nie można zranić, tak? Trzeba chodzić wokół niej na paluszkach, aby tylko jej nie zranić. I problem polega na tym, że współczesne kobiety nauczyły się to wykorzystywać, tak? Grać na tym bardzo dobrze. Oczywiście nie wszystkie, ale, ale wiele i wiele z nich robi to doskonale. Używają emocji jako pewnego rodzaju tarczy, a równości tylko wtedy, kiedy im jest wygodnie, kiedy mają w tym interes. A kiedy mężczyzna zaczyna, zaczyna stawiać swoje granice, często może słyszeć coś takiego, że ty masz problem z silnymi kobietami. Otóż kurwa nie. On po prostu nie chce być wykorzystywany, ale tak się odwraca kota ogonem, żeby tylko wyszło na dobro kobiet, tak? Że one mają rację. Jaki powoduje to efekt społeczny? Podwójne standardy tworzą pewnego rodzaju pokoleniowy chaos. Młodzi mężczyźni, co możemy zauważyć obecnie, już nie wiedzą, co wolno, a czego nie wolno. Nie wiedzą, czy mają być rycerzami na białym koniu, czy feministami, co nawiasem mówiąc jest absurdalne, bo każda wersja tak naprawdę jest zła, a związek zamienia się w grę pozorów. Kobieta wymaga, jak od męża, ale daje mu tylko jak przy koleżeństwie. Jaki jest tego efekt? No oczywiście jest to zniechęcenie, frustracja oraz wycofanie się mężczyzn z relacji, co obserwujemy nawet na moim kanale, czytając niektóre komentarze, albo nawet pod ankietą, którą zrobiłem, że niektórzy, niektórzy mężczyźni już po prostu wolą być sami, niż szukać jakiejkolwiek kobiety. I to nie jest mizoginia, nie w każdym przypadku, jest to pewnego rodzaju mechanizm obronny. Ale, ale, ale. Co można z tym zrobić? Bo zrobić coś, kurwa, trzeba. I zapamiętajcie sobie jedno, nie chodzi o to, aby walczyć z kobietami, ponieważ one nie mają z nami żadnych szans. Chodzi o to, aby przestać grać ich chorą grę. I po pierwsze, nie bój się mówić o podwójnych standardach. To jest podstawa. Jeśli coś jest niesprawiedliwe, po prostu nazwij to po imieniu. Powiedz to prosto z mostu. Nie krzycz, nie oskarżaj, po prostu mów prawdę. Mów prawdę konsekwentnie oraz stanowczo. Druga sprawa, nie dawaj więcej niż dostajesz. Relacja to jest wymiana, a nie inwestycja jednostronna. Jest to bardzo ważna informacja. Trzecia sprawa jest to ustal granice. Bo kobieta szanuje nie tego, kto daje jej wszystko, tylko tego, kto potrafi jej od czasu do czasu powiedzieć nie. Taki mężczyzna jest dla niej po prostu bardziej atrakcyjny, bardziej pociągający. I ostatnia sprawa, nie daj się zmanipulować etykietką. Jeśli mówisz prawdę, a ktoś ci mówi, że jest to nienawiść, to tylko znak, że trafiłeś właśnie w czuły punkt, tak? Trafiłeś w dziesiątkę. I możesz to kontynuować, a nawet radzę ci, abyś to robił. Pamiętajmy o tym, że podwójne standardy nie znikną, dopóki mężczyźni będą się ich bać. Nie chodzi o to, aby żeby być przeciw kobietom, tylko żeby być sobą. Zawsze stać za sobą, za równowagą, za logiką oraz za szacunkiem. I to szacunkiem w obie strony. Jeśli podobało Ci się dzisiejsze wideo, koniecznie zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, napisz, co Ty o tym myślisz, jakie jeszcze podwójne standardy Ty znasz, co według Ciebie jest niesprawiedliwe. Zostaw subskrypcję, jeśli tego nie zrobiłeś, bo widzę łobuzy, że osiemdziesiąt procent z Was ogląda bez subskrypcji. Zróbcie to, bo to tylko będzie rozwijać kanał. Twórzmy razem społeczność ludzi, którzy mówią to, co naprawdę myślą i nie boją się być sobą. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Widzimy się wkrótce. Cześć.